Chodzenie na siłownię i dbanie o sylwetkę pociąga za sobą mnóstwo pozytywnych nawyków. Siłą rzeczy przykładamy wiele uwagi temu, co znajduje się na naszym talerzu oraz dbamy o wystarczającą ilość snu. Unikając przy tym używek, robimy wszystko, co tylko możliwe, aby utrzymać doskonałe zdrowie na długie lata. A co gdyby nagle się okazało, że pomimo wzorowej dyscypliny, nawet w połowie nie dbamy o naszą długowieczność tak, jak to możliwe? Powodem do takich rozterek będzie postać Bryana Johnsona. Jest bogaczem, który opracował projekt Blueprint. Polega on na rygorystycznym dbaniu o funkcjonowanie organizmu i skrupulatnym obserwowaniu jego parametrów. Celem czterdziestosześciolatka jest maksymalne zahamowanie procesu starzenia się. Zoptymalizował pod tym kątem każdą dziedzinę życia, o jakiej tylko można pomyśleć, i to dosłownie. Dla przykładu obecnie skupia się na poprawie jakości erekcji podczas snu. W tym celu posiada specjalne urządzenie monitorujące takie jej cechy jak twardość i czas trwania. Docelowo chce osiągnąć parametry przeciętnego osiemnastolatka. Mimo wszystko ten materiał należy traktować wyłącznie jako ciekawostkę. Wykorzystywanie jego metod, które za moment przedstawię, byłoby nierealne. Jednym z powodów są środki finansowe. Bohater odcinka sprzedał w dwa tysiące trzynastym roku swoją firmę za równoważnik okrągłych trzech miliardów trzystu milionów złotych. Pomimo że spożywa jedynie dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt kalorii, sama dieta i suplementacja kosztuje go w przeliczeniu kilkaset złotych dziennie. Do tego należy doliczyć koszt licznej i drogiej aparatury medycznej. Bryan posiada w domu własną klinikę do monitorowania parametrów organizmu i wykonywania różnego rodzaju zabiegów. Do tego dochodzi kwestia ograniczonego czasu. Milioner cały dzień poświęca na przestrzeganie rygorystycznego harmonogramu. Z kolei większość z nas, chcąc wyrobić się ze wszystkimi obowiązkami, marzy o tym, aby doba miała więcej godzin. Być może ktoś próbował optymalnej porannej rutyny proponowanej przez Andrew Hubermana. Kilkanaście minut ekspozycji na słońce zaraz po pobudce, zimny prysznic, medytacja, trening, po czym dopiero możemy sobie pozwolić na pierwszy łyk kawy. Oczywiście proponowane przez niego praktyki mają pozytywny wpływ na zdrowie. Sęk w tym, że mało kto może sobie pozwolić na tak długi poranny rytuał, chcąc jednocześnie zadbać o odpowiednią ilość snu i zdążyć rano do roboty. Poza tym tak drastyczna zmiana nawyków sprawiłaby, że po kilku dniach rzucilibyśmy je w diabli. Bryan zaczyna swój dzień od przyjęcia całej garści różnych suplementów. Łącznie w ciągu dnia przyjmuje ponad sto tabletek. Kiedy oglądamy vlogi zawodowych kulturystów, możemy być zaskoczeni ilością supli, jakie przyjmują. Nick Walker na jednym z materiałów pokazał całą szafkę przeróżnych opakowań.
Tymczasem przy omawianym milionerze można go określić amatorem, bowiem posiada on specjalne pomieszczenie z ogromną szafą przeznaczoną wyłącznie na pudełka z suplementami. Większość z nas stosuje ich jedynie kilka, a i tak, czasami z korzyścią, zdarza się zapomnieć o dziennej porcji kreatyny. Dlatego Bryan ma specjalny zespół ludzi, którzy na co dzień segregują przyjmowane przez niego tabletki. Zajmują się też analizą badań naukowych i jeśli uznają, że któryś suplement będzie korzystny, dołączają go do protokołu. Chcąc omówić wszystkie z nich, trzeba by na to poświęcić kilkugodzinny materiał. Przejdźmy zatem do diety. Znając już trochę jego postać, można przypuszczać, iż ta również będzie opracowana z laboratoryjną precyzją. Jest to dieta wegańska z deficytem kalorycznym. Rzecz jasna, nie przygotowuje się on do startu na scenie kulturystycznej. Chodzi o to, że utrzymywanie ujemnego bilansu energetycznego zdaniem licznych prac naukowych potencjalnie wydłuża życie. Może to wynikać ze spowolnienia metabolizmu i zmniejszenia stanów zapalnych. Bryan każdego dnia zjada praktycznie to samo, aczkolwiek jest to bardzo odżywcza dieta składająca się z najwyższej jakości produktów. Niektóre z nich większość z nas konsumuje na co dzień, jak na przykład brokuły, kalafior czy bataty. W jego menu znajdują się także bardziej wyszukane wyroby, jak czarna soczewica, azjatyckie grzyby maitake czy sok z granatu. Część produktów jest nie na naszą kieszeń. Można tutaj zaliczyć mleko z orzechów makadamia, którego cena sięga stu dwudziestu złotych za litr. Na swojej stronie internetowej podał, że jeden dzień jedzenia, nie wliczając w to suplementów, kosztuje go w przeliczeniu niemal dwieście złotych. Zatem miesięczny koszt takiej diety sięga nawet sześciu tysięcy. A przypomnę, że miliarder zjada nieco ponad dwa tysiące kalorii. Gdyby ktoś chciał robić masę z takim jadłospisem, chyba musiałby w tym celu wziąć kredyt. W każdym razie Bryan na tej diecie osiągnął świetną sylwetkę. Nie są to standardy kulturystyczne, ale wygląda lepiej niż większość facetów na plaży. Posiada całkiem sporo masy mięśniowej, ale przede wszystkim jest bardzo odtłuszczony. Na swojej stronie podaje, iż jego poziom tkanki tłuszczowej wynosi jedynie siedem procent. Nad kompozycją pracuje także podczas treningów. Ćwiczy codziennie przez około godzinę. Wykonuje zarówno treningi siłowe, jak i wydolnościowe, gdyż zależy mu na utrzymaniu jak najlepszej kondycji układu krążenia. Monitoruje go za pomocą wskaźnika V O dwa max, który określa maksymalną ilość tlenu, jaką jest w stanie wykorzystać organizm podczas wysiłku. Wynik Bryana jest wręcz wyśmienity, nawet jak na standardy osiemnastolatków. Z kolei jego trening siłowy nieco różni się od typowego schematu, jakim na co dzień mamy do czynienia. W głównej mierze opiera się na dość specyficznych ćwiczeniach, które zajmują mu znaczną część treningu. Można tutaj zaliczyć trening mięśni piszczelowych oraz tych odpowiedzialnych za posturę, jak na przykład dźwigacze łopatki.
Podciąganie, przysiady lub inne wielostawowe ruchy zajmują mały procent jego planu. Wszystko przeplata rozciąganiem, a na koniec koncentruje się na mięśniach brzucha. Ogólna struktura treningu milionera jest dosyć dziwna. Wykonuje mnóstwo różnych ćwiczeń tylko w jednej serii i to na niedużych ciężarach. Z drugiej strony nie zależy mu na hipertrofii, ale przede wszystkim na zdrowiu układu ruchu. Natomiast w jego rozpisce nie znalazł się niezwykle istotny ruch zawiasowy biodra czy wyciskania nad głowę. Mimo wszystko udało mu się wypracować przyzwoite wyniki siłowe. Jak podaje, na ławeczce udało mu się wycisnąć sto dziewięć kilogramów. Z kolei na maszynie leg press wypchnął trzysta sześćdziesiąt. Choć nic na to nie wskazuje, to Bryan wcale nie jest naturalem. Stosuje on terapię zastępczą testosteronem w formie plastrów. Ciągły deficyt kaloryczny wywołuje spadek tego hormonu. Milioner, chcąc temu przeciwdziałać, zdecydował się na T R T, co pozwoliło podnieść poziom jego testosteronu do górnych widełek normy. Oprócz tego stosował hormon wzrostu. Natomiast po zaledwie trzech miesiącach z niego zrezygnował, bo doświadczał skutków ubocznych. W swoim dużym i jednocześnie bardzo schludnym domu Johnson posiada mnóstwo różnego rodzaju aparatury medycznej. Lokalne polskie przychodnie mogłyby takich pozazdrościć. Poza licznymi badaniami Bryan korzysta między innymi z laserowej terapii skóry. Na pewno większość widzów zwróciła uwagę na jego wręcz zbyt idealny wygląd. Na twarzy nie posiada jakiejkolwiek skazy, co jest wynikiem poddawania się licznym zabiegom. Posiada również urządzenia do analizy uszkodzeń skóry spowodowanych promieniowaniem U V, przeprowadzania badań słuchu, a nawet wykonywania ultrasonografii w celu oceny struktury narządów wewnętrznych. Bryan jest także prawdziwym mistrzem regeneracji. Wykorzystuje wszelkie znane zalecenia odnośnie prawidłowej higieny snu, jak ograniczanie ekspozycji na niebieskie światło, spanie w pełni zaciemnionym i wyciszonym pomieszczeniu, czy kładzenie się do łóżka codziennie o tej samej porze. Ale z racji swojego majątku mógł przejść na poziom wyżej. Posiada specjalny materac z możliwością regulacji temperatury, która jest dostosowywana w zależności od fazy snu. Wykorzystuje także specjalne urządzenie stymulujące nerw błędny, pozwalające się wyciszyć i zredukować stres. W rezultacie parametry snu Bryana są książkowe. Jak mówi, udaje mu się zasnąć w ciągu zaledwie czterech minut. Oprócz stałej rutyny jest to także zasługa ograniczenia stresu do minimum. Gdy jeszcze był biznesmenem, kosztowało go to mnóstwo zdrowia, nerwów i nieprzespanych nocy. Podjęcie się projektu Blueprint było zatem sposobem przejścia na spokojną emeryturę. Jego fundamentem są pomiary wszelkich możliwych parametrów organizmu. Wszystkie markery posiada na idealnym poziomie. Z tego powodu Bryan jest określany mianem najbardziej przebadanego człowieka na świecie.
Można tylko pomarzyć, aby polska służba zdrowia była skłonna tak skrupulatnie badać pacjentów. Dzięki rygorystycznemu trybowi życia milionerowi udało się spowolnić proces starzenia o trzydzieści jeden lat. W teorii oznacza to, że starzeje się w tempie przeciętnego nastolatka. Aczkolwiek to nie jest tak, że Bryan cofnął się w czasie. Funkcjonował tak jak każdy z nas do momentu rozpoczęcia projektu. Z racji, że skrupulatnie bada i publikuje parametry swojego organizmu, z pewnością przysłuży się tym do postępu nauki. Osobiście jestem bardzo ciekaw efektów tego eksperymentu. Natomiast na wyniki będziemy musieli poczekać jeszcze kilkadziesiąt lat, zakładając, że Bryan nie umrze przedwcześnie, na przykład w wyniku wypadku. Wówczas cały projekt poszedłby na marne, bo jego najważniejszym celem jest zweryfikowanie, na ile tak rygorystyczny tryb życia przekłada się na długowieczność. Wyobrażam sobie, że dzięki niemu Johnson dożyje przynajmniej setki. W przeciwnym razie oznaczałoby to, że naturalna śmierć jest wypadkową czegoś innego niż idealne funkcjonowanie organizmu. Tak czy inaczej, jego projekt wymaga nie lada dyscypliny. Bryan do końca życia będzie podporządkowany rygorystycznej rutynie. W zasadzie każda codzienna czynność, jak chociażby trening, stała się dla niego obowiązkiem. I wyobraźmy sobie tylko, że już nigdy nie moglibyśmy sobie pozwolić na okazjonalnego fast fooda czy imprezę ze znajomymi. Choć, jak sam milioner wspomina, ten naukowo optymalny tryb życia sprawia mu przyjemność. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.